Jesteśmy w moim domu, który równocześnie jest też moją pracownią. Ten dom miał w sobie zawsze ducha naukowego i mocno artystycznego. Jak tylko weszłam do tego domu, poczułam, że to jest moje miejsce. Od razu wiedziałam, że chciałabym tutaj mieszkać i faktycznie energia tego domu współgra z takim życiem rodzinnym, tak jak sobie zawsze to wyobrażałam. Cześć, nazywam się Monika Rogusz-Witkoś, jestem architektką wnętrz, założycielką C O I Studio oraz nowo powstającej marki C O I Object. Myśląc o definicji i charakterystyce naszego stylu i mojej pracowni, połączyłabym dwa słowa. Jest tym i zmysłowość, i modernizm. Mój styl osobisty, moje preferencje idą równolegle z podejściem do projektowania dla kogoś. Mając naprzeciwko drugą osobę, zupełnie wchodzę w inną rolę. Uwielbiam tematy, które są dla mnie po prostu inne, ciekawe, nowe. Nawet w momencie, kiedy mam inwestora, który ma kompletnie inny gust, kompletnie inny styl niż w ogóle nasza pracownia przedstawia, zaczynam go edukować, proponować, pokazywać inne rozwiązania, zadawać różne pytania, czasem niewygodne, żeby rozbroić warstwę taką emocjonalną, żeby móc mu zaproponować coś bardziej rozwojowego w tym kierunku. Nasz proces projektowy składa się z trzech etapów. Pierwsze to jest doświadczenie, zbiór doświadczeń, który z kolei ma w sobie kilka warstw. Naszym fundamentem w ogóle w projektowaniu jest warstwa emocjonalna, czyli to, co uda nam się z klientem wypracować na samym początku. Kolejnym zbiorem są stricte rzeczy związane z przestrzenią, kontekst historyczny miejsca, badanie kierunków świata, słońce, przestrzeń, inwentaryzacja. I ostatnią warstwą do tego to już są faktycznie luźne obrazy, które nam dostarcza klient przede wszystkim. Czyli przechodzimy do drugiego procesu, analizy wszystkich informacji. Jest to etap dla mnie najważniejszy, bo to jest podstawa do tego, co później nam wychodzi. Synteza, czyli ostatni etap procesu, to już jest, myślę, że osobisty już akt twórczy. Czyli odstawiam rozsądek, który uporządkował mi przestrzeń i całość i wchodzę na etap kreowania, no właśnie, danego wnętrza. Wtedy jest czas na inspirację.
Prowadzę dwa etapy kształtowania moodboardów. Początkowy moodboard to są wycinki z gazet, są to cytaty z książek, muzyka, która jest podstawą w moim przypadku do tworzenia, która potrafi też ukierunkować mi nastrój. Z kolei na ostatnim etapie, w momencie kiedy stworzymy już projekt, wizualizację, powstaje moodboard stricte pod wybory, które wyszły już przy pracy nad wizualizacjami, przy koncepcji. Materiały, które wybieramy do projektu, muszą spełniać określone funkcje. Przede wszystkim poczucie komfortu w odbiorze, poczucie takiego bezpieczeństwa. Zmysłowość w wyborze materiałów jest kluczem. Podczas tworzenia material boardu podchodzę do tego procesu troszeczkę jak do utworu muzycznego. Staram się, żeby był tam rytm, melodia oraz ogólna harmonia. Zależy mi bardzo, żeby każdy z moich projektów był w taki sposób skomponowany, żeby wszystko ze sobą dobrze współgrało. Material board, który tworzę dla OMNIRES, jest o etapie inspiracji. Nie o konkretnych rozwiązaniach, tylko o korespondencji ze sobą zestawionych materiałów. Szorstkie, miękkie, twarde, ciepłe, zimne, wręcz e, na zasadzie pozytywu, negatywu. Materiały użyte w naszym material boardzie to przede wszystkim definicja naszego stylu i naszych ostatnich projektów. Mamy bejcowane drewno, mamy ceramiczne elementy, mamy lastriko, kamień, szkło, nikiel szczotkowany, który nam się pojawia w formie baterii oraz przede wszystkim wyraziste, charakterystyczne, mocne tkaniny. Materiały, które zestawiam, zależy mi na tym, żeby pobudziły wyobraźnię odbiorcy. Nie były gotowym rozwiązaniem, tylko dodały odwagi, na przykład innym projektantom, czy też odbiorcom, którzy będą mieć bezpośredni kontakt z tym material boardem. Ma być zagadkowy, ma być właśnie troszkę emocjonalny, zmysłowy. Chciałabym, żeby wzbudzał ciekawość, pobudzał wyobraźnię.